Hej ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj, jest, dzisiaj będzie taki szybki odcinek informacyjny, mianowicie e, cóż chciałbym wam powiedzieć? Może na, powiem wam najpierw to, że jest ze mną Kakasza. Siemanko, Kakasza.
No dzięki, że powiedziałeś, że ci się przypomniało. No witam wszystkich serdecznie i chcielibyśmy dzisiaj wam przedstawić takiego fajnego newsa, szczególnie dla graczy z Xboxa i z P S cztery bodajże.
Dokładnie, moi drodzy, pojawiło się wiele, e, wiele pytań na forum, czy też na, na Xboxie, na stronie World of Tanks Console, że jest, e, jest okno, w którym możemy tam, znaczy podczas ładowania bitwy mamy opcję, że tam możemy kustomizować załogę, no nie? Zmieniać im imiona i w ogóle ich wygląd. Tylko że tego jeszcze nie ma. E, Wargaming popełnił małego faila i wprowadzili tą, e, tą, jakby te ekrany ładowania zbyt wcześnie. I e, w, za, w ramach, w ramach rekompensaty Wargaming dał graczom nagrody. To nagrody były zależne od tego, ile graliśmy przez ostatnie chyba dwa dni bodajże, coś takiego. Albo ostatnie kilka dni, nie jestem pewien. I na przykład ja dostałem pięć tysięcy trzysta złota, jeden dzień premium. A Kakasza, ile ty dostałeś?
Dwa tysiące niecałe. Słuchajcie, zaraz chcę ci tylko tak w sekundę przy-, przerwać. Żałuję tylko jednego, że to nie naliczało nam misji na Fatherlanda, bo jakbyśmy mieli to z Fatherlanda, to ja bym miał chyba kurna z pięć milionów kurna golda.
No, to jest, to jest racja. E, je-, z tego co wiemy, rekordzista na serwerach WOTA dostał dwadzieścia jeden tysięcy złota ponad.
Nie, albo dwadzieścia trzy, coś takiego, bo tam jest takie pośmiędzy.
Co, coś takiego. Tak, a więc jest liczba niesamowita.
E, niestety, n-, niestety nie jesteśmy wam w stanie powiedzieć, e, jaki był przelicznik, e, ile bitew trzeba było zrobić, na przykład dziesięć bitew to taki, tak, tyle i tyle golda. E, jedyne co można zrobić, to tylko zliczyć w sumie swoje, ilość swoich randomów, mm, na przykład z WOT Info z kilku dni i tak przybliżenie wam powiedzieć, ile się golda dostało. Mniej więcej gdybym wiedział, to bym grał więcej, ale wczoraj jakbym nie zrage'ował i bym nie poszedł spać, to, to może i bym więcej trochę miał tego golda. A tak to na przykład Molar w tym momencie zrobi dla was odcinek darmowy z T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Rudy, bo dostał golda, że go stać na to, żeby sobie bez problemu za darmo mieć szósty tier, który on byś, byś, byśmy chcieli bardzo mieć.
No, oczywiście, na pewno materiał się z niego pojawi i nie wiem, po, po dwudziestym jakoś, dwudziestego trzeciego chyba wchodzi Rudy, a więc, znaczy w tej paczce za trzy tysiące dziewięćset to wam go kupię i, i pokażę.
No tak, bo już teraz jest już za te pięć tysięcy. Ten taki średni zestaw, nie?
Tak, to na razie nie będę, nie będę, nie będę wydawał tego, nie widzi mi się.
Yy, znaczy tak, ja tylko widzów powiem, że nie wiem, czy zakupię Rudego, z drugiej strony zastanawiam się, no bo wiecie jak to jest, no to jest kolejny szósty tier premium, tak? One ani dużo nie zarabiają, ani nic. Nie mamy twierdz, więc z takiego szóstego tieru premium nie mamy jakichś wielkich tutaj na Xboxie zalet, więc jakichś walorów, więc e, jedyne co bym go kupił, to kupiłbym go tylko i wyłącznie dlatego, że to jest to właśnie z tego naszego serialu polskiego z lat pięćdziesiątych e, czterech pancernych. E, ogólnie jeszcze dostaliśmy, oprócz tego, ja przynajmniej dostałem dwa dni premium, a ty ile dostałeś?
Jeden dzień premium.
Aha, no tak, bo, ale wiesz co, właśnie nie wiem, co, co z tymi premkami jest, ponieważ na przykład e, kolega, na- znasz go, Red Bull's Back, mm, on dostał sześć coś tysięcy golda i dostał dwa dni premium. Ja dostałem dwa dni premium, dostałem dwa tysiące, ty dostałeś pięć tysięcy, dostałeś jeden dzień premium, więc nie wiem, jak to premium oni liczą.
Mhm. Nie wiem, no nie wiem, nie wiem.
Może to e, dają, może to była rekompensata, jak miałeś premium wtedy. Bo ja może wtedy miałem te dwa dni premium po tej misji i teraz dostałem przecież ostatnio.
Nie wiem, wiesz, nie mam pojęcia.
Może to przez to, nie wiem.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie jesteśmy w stanie wam powiedzieć.
Nic, Wargaming... Wargaming jest śmieszny, ponieważ, znaczy śmieszny, w tej takim, takim, takiej e, oni dają wam rekompensatę, czy to w tych misji było, za to P D jak się pomyli, za mało nam naliczali, to dostaliśmy P D razy sześć do załogi. E, czy to w jakichś innych e, rekompensatach, to Wargaming niczym się nie, nie chwali. On nie mówi nam, ile dostaliśmy, za co dostaliśmy, ile bitew dostaliśmy, więc nie wiemy tak naprawdę nic. Jedyne, co możemy robić, to się domyślać. Nawet nie wiemy, z ilu dni mamy właśnie tą rekompensatę. Więc ciężko nam cokolwiek na ten temat powiedzieć. Wiemy tylko tyle, ile dostaliśmy.
Dokładnie. Dokładnie. Tak więc jak mówimy, to jest krótki odcinek. Jeszcze wam pokażę, że dzisiaj weszła kolejna misja na serii Pancerne Szaleństwo. Jest to trzeci weekend. Wybieramy teraz albo Czechosłowację, albo Japonię. Tak dobrze mówię? Tak. Dobra, a więc to, to by było na tyle. Ja wybrałem oczywiście Czechosłowację, jeżeli chcecie wiedzieć.
No tak samo jak ja.
A więc cóż, ludziska, to by było na tyle. To był taki krótki odcinek informacyjny. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki. Subskrybujcie mój kanał, jak i również Kakaszy. W opisie macie wszystkie najważniejsze linki, czy to też do, do mojej grupy na Facebooku, czy też do yy, link do strony, na której możecie mnie wesprzeć, w której zbieram na nagrywarkę. Okej, dziękuję wam bardzo serdecznie. Kakasz, chcesz coś jeszcze dodać?
Nie, już powiedziałeś wszystko. Jedyne, co chciałbym, to podziękować wam za liczne oglądanie Molara i że chłopakowi się rozwija dobrze kanał. No i co? W następnym odcinku na pewno nas będzie jeszcze coraz więcej. Tym bardziej, że teraz mamy Skodę taką bardzo fajną, którą możemy nagrywać sporo tych właśnie e, rzeczy. Dobra, to ja w sumie chyba na tyle.
Dokładnie. Dziękujemy jeszcze raz. Do usłyszenia.